Marcin Włodarski, reprezentacja Polski do lat 18. Trenujemy w Wiązownicy przed meczem ze Słowacją. Proszę powiedzieć, jak obecnie stan kadry wygląda przed tym meczem?
No wszyscy są zdrowi, wszyscy są w dobrej dyspozycji. Cieszymy się, bo mamy dwa równoległe zgrupowania. Drugie jest w Opolu. Tutaj mamy część chłopców, druga część przebywa tam i wierzymy w to, że będziemy mieli pozytywny ból głowy co do wyboru zawodników na mistrzostwa, bo każdy chce się pokazać i tutaj jest bardzo mocna grupa. Trenujemy tutaj na naprawdę warunki, nie ma co narzekać, bo boisko jest perfekcyjnie przygotowane, warunki hotelowe również i mam nadzieję, że pojutrze frekwencja dopisze i będziemy się cieszyli ze zwycięstwa ze Słowacją.
No właśnie, co wiemy o Słowacji, bo nie wiem, to dobry tester przed tymi mistrzostwami?
Na pewno mierzyliśmy się z nimi w drugiej rundzie eliminacji, wygraliśmy 5-0, oni na pewno będą pałali żądzą rewanżu, nikt nie lubi przegrywać, a zwłaszcza w tak dużym wymiarze. Ostatnio grali z Ukrainą, przegrali 2-3, więc będzie to wymagający przeciwnik.
Jeżeli chodzi o naszych zawodników, tam widziałem, jest troszeczkę urazów, jest troszeczkę kłopotów, ale myśli pan, że do mistrzostw już wszyscy będą zdrowi, gotowi?
Ciężko jest mi powiedzieć, bo chcielibyśmy, żeby wszyscy byli do dyspozycji, ale jest to sport kontaktowy i wiadomym jest, że liczymy na wszystkich, natomiast ci, co są, pokazują swoje umiejętności, pokazują, że nie ma też ludzi niezastąpionych, więc jest w czym wybierać i z tego się cieszymy.
Dużo z tych zawodników po mistrzostwach Europy, które odbyliście, już ma swoje debiuty w Ekstraklasie, w pierwszej lidze. Są to inni zawodnicy, lepsi.
Na pewno są bardziej doświadczeni, bo i za tym idzie to, że z treningu na trening i z meczu na mecz, czy to na poziomie Ekstraklasy, czy na poziomie europejskich pucharów, bo też mamy takich zawodników, czy na poziomie pierwszej ligi, to zdobywają te doświadczenie i stają się lepszymi piłkarzami. Obserwujemy to na treningach i będziemy obserwowali to też na Mistrzostwach Świata.
Mistrzostwa Świata Senegal, Japonia, Argentyna, z całego świata drużyny.
No oczywiście.
Trudniejsze niż europejskie, czy jak to można ocenić?
Inne na pewno niż europejskie, bo różne style gry, bardzo poukładanie Japonia, mocno fizyczny Senegal i Argentyna, która no wiadomo, Argentyna jest zawsze Argentyną i fajnie się z takimi drużynami będzie rywalizowało.
Tak żeśmy się popatrzyli na tą grupę, przypomina tę z Mistrzostw Świata seniorów w Rosji. Będzie rewanż?
No, chcemy wygrywać i chcemy na pewno, pierwszy mecz gramy z Japończykami i na tym się najmocniej koncentrujemy, żeby wygrać to spotkanie.